Pilna pożyczka dla zadłużonych. Czy osoba zadłużona może otrzymać pożyczkę? Choć wydawałoby się, że nie ma takiej możliwości, w rzeczywistości jest to realne. Trzeba jednak mieć świadomość, że znalezienie oferty dla osób zadłużonych jest dosyć trudne, a same pożyczki obwarowane dużo większą ilością formalności. Kim zwykle jest osoba zadłużona? Aby stać się osobą zadłużoną, w rzeczywistości nie trzeba wiele. Do zadłużenia prowadzą zwykle drobne błędy, które popełniamy w ramach korzystania z produktów pożyczkowych czy kredytowych. Często nie mierzymy sił na zamiary, czyli sięgamy po kredyty, nie mając pewności, że będziemy w stanie je spłacić. Równie często pożyczamy pieniądze na coś, co nie do końca jest potrzebne. Pożyczkę czy kredyt wziąć jest bardzo łatwo, spłacić jest już jednak trudniej. Osoby zadłużone to te, które ze spłatą miały na tyle poważne problemy, że nie dokonali jej wcale. Zwykle ich kredyty czy pożyczki są już przeterminowane, wypowiedziane, są wezwania do zapłaty, wyroki egzekucyjne, komornicy. Osoby zadłużone figurują również w bazach dłużników, nie mają więc szansy na uzyskanie standardowego kredytu w banku. A jak jest w przypadku firm pożyczkowych? Ich polityka jest zdecydowanie łagodniejsza, co jednak nie oznacza, że masowo przyznają pożyczki dłużnikom. Czym są pożyczki dla zadłużonych? Pożyczki dla zadłużonych można znaleźć w sieci między innymi po hasłach kredyty bez B I K, pożyczki bez K R D. Najczęściej chodzi bowiem o to, by znaleźć takie firmy pożyczkowe, które nie sprawdzają w bazach swoich potencjalnych pożyczkobiorców. Takich firm jest obecnie niewiele. Najczęściej firmy pozabankowe dosyć dokładnie przeglądają bazy, inne natomiast stosują wyrywkowe sprawdzanie. Mało która firma w bazach nie sprawdza nawet parabank, musi mieć bowiem pewność, że pożyczka zostanie spłacona w terminie. Pożyczanie osobom zadłużonym może więc mijać się z polityką firmy pożyczkowej. Zdarzają się jednak firmy, w których pożyczkę otrzymać może osoba zadłużona. Trzeba jednak mieć świadomość, że tanio nie będzie. Jak otrzymać pożyczkę dla zadłużonych? Pożyczki dla zadłużonych najczęściej udzielane są na zdecydowanie gorszych warunkach niż dla zwykłych, niezadłużonych kredytobiorców. Jest drożej, bo firma pożyczkowa ponosi wyższe ryzyko związane z udzieleniem finansowania. Najczęściej też potrzebne jest jakieś dodatkowe poręczenie spłaty, osoby zadłużone muszą mieć jakieś zabezpieczenie pożyczki lub kredytu.
Mogą więc otrzymać pożyczkę pod zastaw samochodu, domu lub innej nieruchomości. Warto więc w takim momencie zastanowić się bardzo dokładnie, czy faktycznie pożyczka jest potrzebna i będziemy w stanie ją spłacić w terminie. Konsekwencje niepłacenia zobowiązania zabezpieczonego zastawem są bowiem bardzo poważne. Wystarczy kilka niezapłaconych rat, aby przedmiot zastawu trafił na własność banku lub firmy pożyczkowej. Kto udzieli pożyczki zadłużonym? Osoby zadłużone pożyczki mogą dostać najczęściej w firmach pozabankowych. Banki czasami udzielają finansowania osobom posiadającym długi. Najczęściej jednak trzeba mieć odpowiednie zabezpieczenie kredytu. Jeśli jesteś osobą zadłużoną, a zastanawiasz się nad złożeniem wniosku o kolejny produkt pożyczkowy czy kredytowy, zastanów się, czy faktycznie jest to dobre rozwiązanie i czy będziesz w stanie go spłacać. Bardzo często osoby zadłużone sięgają po kolejne pożyczki, aby spłacić poprzednie zobowiązania. Takie działanie to prosta droga do wpadnięcia w spiralę kredytową, z której trudno jest się wydostać. To, że pożyczki dla osób zadłużonych są możliwe, nie znaczy od razu, że należy po nie sięgać. Jeśli masz spore długi, warto skupić się przede wszystkim na zwiększeniu dochodów czy poszukaniu nowych źródeł zarabiania pieniędzy. Nie warto powiększać zadłużenie i doprowadzić do sytuacji, że będzie ono niemożliwe do spłacenia. Osoby zadłużone, nauczone doświadczeniem, powinny korzystać z produktów pożyczkowych rozsądnie i tylko w razie faktycznej, pilnej potrzeby.